Siemandero, siemandero, tutaj Adriano z tej strony. Robię dzisiaj taką krótką wrzutkę. Jest dwudziesty drugi jedenasty, poniedziałek, dwunasta dziewiętnaście. E, właśnie przytargałem dzisiaj rower Agi, bo mnie prosiła, e, żeby go tam delikatnie sprawdzić, bo już dłuższy czas na nim nie jeździła. Czyli Specialized F S R Epic e, Fullek. No to powiem wam, że rower stał, no bo jakieś trzy miesiące, dwa miesiące na pewno, z uwagi na to, że Aga jeździ teraz e, tą gazelą z sakwami. Po prostu jest tak wygodniej. Zawsze gdzieś tam po pracy, wiecie, do sklepu, nie trzeba tego wszystkiego do, do plecaka pakować. No ale powiem wam na przykład, jakie, jakie były tam sytuacje, no po, po tych dwóch miesiącach tam stania. E, to na przykład pierwsze, co zauważyłem, e, to, że był tutaj luz na główce ramy. E, powiem wam szczerze, że dużo ludzi, o co tu pisze? M T G by Tenge Seiki Cane Creek. E, powiem wam, że, że dużo ludzi myśli, Boże, jak już mam tutaj luz na tej, na tym łożysku i tutaj na tym łożysku, że to się, wiecie, jak naciśniecie hamulec, to to się rusza. Tak delikatnie pracuje. E, to, że już trzeba tutaj wszystko, cały serwis wymienić, e, łożyska. E, nie trzeba. E, w większości przypadków trzeba tutaj poluzować pyk sobie śrubę, albo i nie, w zależności jak to jest wszystko zrobione, i tą śrubę dociągnąć. Po prostu ją pokręcić, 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 tak żeby naprawdę fajnie siedziała, bardzo mocno, ale do momentu tylko wtedy, kiedy tutaj już praktycznie zniwelujecie luz, a dalej kierownica będzie się, e, lekko obracała. Bo jeżeli przykręcicie za mocno tą śrubę tutaj, to będziecie mieli opór na kierownicy i, i rower nie będzie się was słuchał. No, to jest pierwsza rzecz, którą zrobiłem. Łatwo poszło, widocznie się po prostu poluzowała wcześniej od, od jeżdżenia Agi, bo ona trochę też na nim latała. Albo nie pamiętam, jak wymienialiśmy kierownicę, to może coś z tym mostkiem, e, kombinowałem. E, druga rzecz, no to jest właśnie ta karbonowa fajna kierownica, która ma, nie wiem, siedemdziesiąt dwa chyba, czy sześćdziesiąt osiem? Albo sześćdziesiąt cztery. Nie pamiętam, ale to jest na pewno poniżej sześćdziesiąt chyba osiem albo sześć centymetrów. E, szerokości ją zamawialiśmy z AliExpress. Świetnie wygląda. To jest też ten chiński licznik z AliExpress, który ma, e, kadencję między innymi.
Oczywiście kadencję korbową. No, ma tutaj tych kilka, tutaj jest ten znaczek e, od korby. Ile razy kręcicie na minutę korbą. I między innymi wszystkie inne tam funkcje. To nie jest licznik G P S-u. Na zwykłą bateryjkę tam C R, tam dwadzieścia trzydzieści coś tam dwa. To jest ta lampka też chińska. Mm, a tak trochę tu jest pod kątem, bo nie ma tak miejsca na tej kierownicy. Ale ona normalnie, patrzcie, jak ładnie świeci. To jest drugi tryb lżejszy. To jest jeszcze trzeci tryb, taka jedna dioda. Czwarty tryb, podwójna dioda, czyli świeci na full. Takie pulsowanie, stroboskop i koniec, wyłącz. I oczywiście wskaźnik baterii. E, powiem wam, że ja mierzyłem czasy tej, tej lampki. Ładuje się tutaj na U S B normalne B, nie na C. I jest na gumę, na taki gumowy zatrzask, także nawet spoko. Nie trzeba, wiecie, nie ma tego uchwytu takiego na stałe, na przykład jak licznik, jak albo inna lampka. Powiem wam, że ja sprawdzałem ją mniej więcej i, i w tym takim drugim trybie, czyli w tym w zasadzie tutaj najsłabszym, to doszła chyba do dwóch i pół godzin. W tym pierwszym, co jest mocniejsza dioda, to doszła do, pamiętam, chyba półtorej godziny, czyli coś, godzina czterdzieści pięć. W tym ostatnim nie mierzyłem, w tym najmocniejszym, ale no mniemam, że jak pociśnie godzinę, to będzie chyba wszystko z tej bateryjki. Także nie, to nie jest na pewno lampka. Myślę, że co dwa trzy dni trzeba ją sobie ładować. Zresztą tu są diody, które pokazują. <clears throat> Dobra, powiem wam, co tu jeszcze było. Nic. Poza tym, czekajcie, siądę sobie. Amory sprawdziłem pompką, fajnie trzymają powietrze, nie ma problemu, widzicie? Jak się tak nie miało nóżki i się gdzieś opierało rower, to tak się to brzydko ten lakier bezbarwny z karbonu starł. E, powiem wam, że tak, Amor bardzo fajnie <clears throat> ugina się, hamulce ma góry hydrauliczne, bez problemu nadal, e, żadnego wycieku płynu, działają jak, jak ten rower kupiliśmy od początku. Opona to już wiecie, to jest jeszcze nowiutka, niedawno była wymieniana, właśnie Aga chyba kuźwa raz na tym rowerze się czy dwa przejechała na tej oponie i tej kierownicy. <laughs> Także to jest dobre, no bo później kolarkę żeśmy robili, później właśnie tę, tą gazelą, tą kogą. Eee, ciśnienia posprawdzałem w oponach, o dziwo jest ok. Z tyłu musiałem delikatnie hamulce wyregulować, też żaden problem. Amor też bardzo ładnie działa, tylny. Eee, nóżka, tak, nóżka też była z Chin. Powiem wam, że no wiecie, no wiadomo, no nie wygląda to jakoś super, e, ale ta wizja ciągle opierania gdzieś tego roweru kierownicą czy siodełkiem, e, to to jest jednak trochę uwłaczające. A tutaj macie te sensory właśnie od, od tego licznika. Kadencja tu jest e, prędkości na tylnym kole.
Także nóżka w końcu jakaś tam jest, żeby ten rower oprzeć. Co tu jeszcze wam powiem? Siodełko na tym rowerze takie było od początku. No, Aga mówi w miarę wygodnie, jakieś Selle Italia Kubik. To jest to. No i jeszcze były te gripy wcześniej robione, to też był filmik. Bardzo fajne są te tutaj z podparciem. Bardzo fajnie to siedzi, fajnie się to trzyma, pewnie. Zresztą dzisiaj Aga pojedzie, to potestuje. Jeszcze będzie do testu zegarek jaki ma. A to tak wam pokażę. To jest zegarek Huawei'a. I jeszcze potestuję ten zegarek sobie. <clears throat> Nie potestuję, bo w zasadzie to już ten zegarek zna, tylko my go przetestujemy dla was. Ale zegarek jest zajebisty, nie powiem wam teraz dokładnie jaki to jest model. Kosztował chyba jakieś, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt euro. Nie pamiętam. Tutaj się ładuje ta lampka na tył, która jest z migaczami, czyli z kierunkowskazami, kazami, jak ktoś woli. To się ładuje, zresztą widać jaka tu jest w ogóle kabelologia. No i jeszcze co, co wymieniłem, bo, bo też Aga chciała, żeby tak nie na wpinkę, to były tutaj te pedały. No sorry, one tak leżą, ale one są całe tam w smarze, nie w smarze, takie po prostu ustawiłem. To są Deore X T, S P D-ki, bardzo fajne. Do Agi butów, ale weszły te, co z Chin zamówiliśmy, takie, ee, takie platformy. Szczerze, zobaczymy jak to będzie, jak się będzie Adze jechało, e, jak będzie czuła ten rower. E, później przyjedzie sobie z pracki wieczorem pojedzie. Dzisiaj, jak widzicie, pogoda jest przepiękna, bo ma być dziesięć na godzinę, jedenaście wiatr i no i słońce. Jutro już mają padać deszcze, także trzeba jeszcze dzisiaj wykorzystać potencjał, żeby ten rower nie był znowu mokry. To oczywiście jest ten fajny błotniczek. I jeszcze mamy tylny oczywiście, który na razie jest zdjęty i tu jest mocowanie do tej lampki tylnej. No, to mówię taka, taka słuchajcie, krótka wrzutka. Fajnie te dwa rowery wyglądają. Zobaczcie, ktoś by powiedział dwadzieścia sześć cali, że to jakieś rowery dla dzieci, nie? A, a, a w zupełności wystarczają. Gdyby to było dwadzieścia dziewięć cali, to ja nie wiem, jakbym przeszedł koło tych rowerów, <laughs> bo byłyby duże. A teraz zobaczcie, jakie są różnice w ramach, nie? Jakie są geometrie, ale mniej więcej mój jest większy, ten Gary Fisher. Spec jest mniejszy dla Agi, idealny, ale zobaczcie, jakie fajne są geometrie, jakie są kąty główki, jakie są ścięcia. Mega się po prostu na tym jedzie. No. I tyle. Trzymajcie się, życzę wam miłego tygodnia. Jeszcze Aga też pogada tam, co, co, co planuje porobić. Jeszcze będzie zegarek, jeszcze kilka innych testów. Spokojnie, oglądajcie, czekajcie. Dziękujemy za, za wyświetlenia, za to, że jesteście, że chce się wam poświęcić po prostu dla nas ten czas. Za subskrypcję, mimo że jest jedenaście, to, to i tak dla nas to, to jest każda cenna. Czy byłoby ich milion, czy sto milionów, to, to zawsze robi to wrażenie. Czy byłaby jedna.
I tyle. I jesteśmy w kontakcie, tak? Na bieżąco. Także trzymajta się, fajnego jeszcze raz tygodnia. E, mam nadzieję, nie wiem jaka u was pogoda, ale na ten tydzień się w Holandii niestety deszcze znowu zapowiadają, także... Ej, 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 wczoraj też lało pół niedzieli, dzisiaj takie piękne słońce. Zobaczymy jak będzie. Trzymajta się. Yo, do następnego.